Siemaneczko, to ja, Patryk, prze, yy, zacznijmy. To, to nie, to, to nie jest nasza kolejna seria, to jest po prostu vlog. Tak, vlog. Dlaczego nie nagrywałem? Powód jest prosty i czemu to mi się znowu tak dzieje? Yy, dlatego, bo po prostu nie miałem weny. Jest to jedyne powiązanie, dlaczego mi się nie chciało nagrywać. Yy, I po prostu nie miałem weny, nie miałem weny, a po drugie szkoła. Szkoła, szkoła. Tak, szkoła już mnie wykańcza. Uuu, zginąłem. Znowu przepraszam, że nie nagrywałem. No, co? O nie, nie, nie. A. Haka. Trzeba mieć chyba game. Kiedyś tak zrobiłem. O, udało mi się. Nie! No i dziękuję. Gówno mi. Dzięki. A mam coś z klawiaturą. Po prostu coś z kompem. Dobrze, siedź tam! Czekajmy. On tam będzie. No nie ten! <laughs> Uderzyli się. No. Au. Bym dostał. O, o, o! A! Uderzył mnie. Dobra, nie będę się cackał. Au. Dobra, i zaraz skończę. No, powiedziałem wam, czemu nie nagrywałem, bo nie miałem weny. Teraz spróbuję to zmienić i będę nagrywał. Będę miał... Będę... Przepraszam, chyba helikopter koło nas lata, ale okej. No co to jest? No kurwa. Przepraszam, że powiedziałem brzydkie słowo, ale to już nie wkurza, nie? O. To jest fajne. I się robią niebieskie i... Am, niam, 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 niam. I zjadłem. <laughs> Są niebiescy. Dobra. Ha! Lub. Mojdzik, batocik. Mm. Szkoda. Hop. Ten zielony jest strasznie, znaczy purple. Nie wiem, jaki to jest. No, Ten jest najgorszy. Ale może na tej śmierci skończymy. To już jest koniec tego odcinka.